Hejka, hejka! I to jest bardzo nieprawdopodobne, ale powróciłam. Po 4 miesiącach po prostu ostatni filmik był jakiegoś tam lipca. I ja jestem pewna, że już myśleliście, że nie wiem, że ja tam, nie wiem, już odchodzę albo takie rzeczy, ale nie. Przychodzę z tą wiadomością, że nie odchodzę i że kanał Zwierzęcej Łapki nadal istnieje. A dlatego, że są święta, już choinki, porządki domowe, szkoła się kończy, co jest cudem, no to trzeba zagrać odcinek, też tak was nie zostawię. Dlatego, że dzisiaj właśnie jest 21 grudnia, bo u mnie teraz jest 21 grudnia, to chciałabym wam życzyć dobrych i wesołych świąt, pełnych szczęścia, miłości, żeby te święta były najlepszymi, jakie do tej pory były. I dlatego, że dzisiaj właśnie już tylko 3 dni do świąt, tylko 3, to dzisiaj na moim instrumencie ukulele zagram dla was piosenkę Gdy śliczna panna. Oczywiście nie będzie to najpiękniejszy utwór, bo gram od ukulele dopiero od 4 miesięcy, dlatego jestem bardziej takim amatorem i nie będę tu dołączać już mojego śpiewu. W każdym razie mam nadzieję, że wam się spodoba, że wprowadzę was w atmosferę świąteczną, bo śnieg za oknem był, ale już stopniał cały, więc no, zapraszam do słuchania. Więc ja już tutaj do was, już koniec tego odcinka i ja tutaj już, bo wiecie, już ten filmik trwał 3 dni, więc kolejnego dnia ze świneczkami, bo tutaj tofo jest i łato. Tak, chodź to chodź. Dobra. W każdym razie dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Dziękuję, że wiecie, że może napisaliście coś miłego, bo ja naprawdę cały czas próbuję grać lepiej i wiem, że nie zazwyczaj dobrze nadal wychodzi. W każdym razie kiedyś wreszcie mi wyjdzie. Kiedyś. Ale na pewno wam życzę wesołych świąt. Na pewno wam życzę wszystkiego dobrego.
Świąt z rodziną, żeby te święta były fajne, jak najlepsze. No i wiecie, nowy rok, szczęśliwego nowego roku. Każdy ma jakieś tam cele, dobre oceny i w ogóle. No to ja wam oczywiście też tego życzę, by te wasze cele się spełniły. Tutaj Łaciu, pokaż się, kochany. O. Dobra, więc to jest na tyle. Ja wam znowu dziękuję za ten filmik, że w ogóle oglądaliście go. No i do zobaczenia.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell.